Hej, cześć, witajcie, ja jestem AdzioX, a dzisiaj jest to kolejny odcineczek i dzisiaj zagramy sobie znowu na Bedwarsach, tylko że dzisiaj bez obudowywania łóżka challenge. Tak, na samym wstępie, jeżeli jeszcze tego nie robisz, to nie zapomnij zasubskrybować tego kanału z dzwoneczkiem, bo dobijamy dwieście subskrypcji, a jeżeli strzelisz tego suba, to bardzo będę Ci wdzięczny i dobijemy jak najszybciej te właśnie dwieście subskrypcji, bo jest nas już sto siedemnaście, dziękuję Wam bardzo. Strzelcie łapeczkę w górę dla motywacji, bo jeżeli będzie tych łapek tutaj myślę tak z siedem, to nagram dla Was kolejny odcineczek. A my co? Będziemy lecieli bez obudowywania łóżka. <laughs> Dobra, tam nie będziemy podjeżdżali. I mam taki plan na odcinek dzisiaj, że ogólnie, że będziemy budowali jakąś bazę. Tak. Będziemy dzisiaj budowali jakąś bazę. Nie da się tak zbudować, co nie? No właśnie. Zbudować, co ja gadam, zniszczyć. Dobra. No będzie, myślę, że potrzebne nam coś takiego. Mhm. I myślę, że zrobimy to tak. Powinienem to mieć w sumie zrobione tak. Dobra. Tak, tak. A do tego damy to, dobra. To weźmiemy sobie to, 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 to. Do mnie ty poleci. Co nie? To czas się chować. Powiedzcie, że... Nice. Chłop się do mnie nie podejdzie, już bije, nie ma szans. Co? Chłop obczaja. I to bardzo. Bo chłop mnie bierze, najgorzej! Uciekamy mu. Aha. Dobra. Pierwsza próba to zawsze jest najgorsza. On mnie szuka, no nie. Najgorzej! Ole mi dał odrzut chłop. Nie, nie! Byczku, byczku, uspokój się. Aha. Mam pół serduszka, widzowie. Niestety się to nie udało, więc widzimy się w następnej rundzie. Może będzie lepiej. Druga runda. Słuchajcie, druga. Ym, więc plan jest taki jak wtedy, wełna. Myślę, że z tą wełną trzeba jakoś obcykać. Dobra. I teraz tak. Tu jest zielony.
Okej, to jest idealne miejsce. Mhm. A, dobra. Wiem, czego już szukam, bo będę potrzebował tej oto wody. Tak, dobra. Oh my god, fajny, fajny challenge, bardzo mi się podoba. Piszcie oczywiście, co byście chcieli, jakiś murder mystery, coś w tym stylu. Nie, no serio, nie mogę tu... Serio? Dobra, tu mogę wylać chociaż. Teraz jak to będzie wyglądało pewnie, nie? Myślicie? Mm. Ej, nie da się w dół? Ej, no co jest z Bedwarsami? Czy wcześniej próbowałam to. No halo. Nie. No dobra. Nie, nie szkodzi. Chyba że zbudujemy coś takiego. Aha, dobra, nieważne. No dobra. Po prostu zabudujemy się do góry. Czy ktoś już mi podjeżdża? Co nie? Mam go na plecach. Okej, oni się klepią, więc fajnie, fajnie. Ym, przydałby mi się łuk jakiś, żeby ich ubijać. A, chyba do mnie, co? Ciężko, ciężko. Kurde, coś wymyśleć. Dobra, więc widać, że przyszedł ktoś nas podjeżdżać. Oj, dobra. Jak widzicie, ogarnąłem sobie już trochę mm, E Q. No nie, najgorzej. Dobra. Co? Dobra, nieważne. Szybko. Mm, do tego biorę tak. Będę leciał z nimi e, na firebole. Ale mam niebieską kaczuchę. <laughs> Dobra. To jest moje E Q. Nie. Błagam. Wow! Um, ale że chłop spadł. <laughs> Napiszcie w komentarzu R I P żółty. A ja wam przypnę serduszko, a teraz chłop dostaje... Czy ja zginę? Tak, zginęłem. Niestety. Widzimy się w kolejnej rundzie znowu.
Dobra, jedziemy, kolejna rundka. Więc <laughs> kolejna już trzecia. Nic się na razie nie udało, ale plan mamy już dobry. Łuk. Ale że... Dobra, chłop się do mnie... No nie chce budować. Chyba. Dobra, tu jedziemy ostro. <laughs> Może nam się teama z nim uda zrobić. Dobra, mm, nagrywam. Mm, napiszę mu, bo on chyba tu pokazuje, że łóżko. Napiszę mu, że bez obudowania łóżka. Żeby wiedział, bo on tutaj się zastanawiał, czemu nie mam chyba y, zabudowane, zabudowanego łóżka. Nie no, ten morski spami tu ostro. On chyba będzie mnie lał. Więc... Nie bij mnie. Niech on mnie nie bije, naprawdę, proszę cię. Dobra. Plan się udaje. <laughs> Plan się udaje. Nie wiem, nie wiem, nie wiem po co ja kupuję tyle wełny, ale... Ale kupuję. Niech będzie, okej? Ale kupuję. Co on tu... On tu coś kombinuje chyba. Ja nie chcę kombinowania. Proszę, bez kombinowania. No nie no, ta runda fajnie wyszła. Typka znaleźliśmy, zakumplowaliśmy się. Dałem mu łóżko moje zabić. W sensie, wiecie o co chodzi. Moje łóżko zniszczył. Dobra. Nie wiem, tu gdzieś moje łóżko było pewnie, więc... Czy... Nie mogę już wyżej. A gdyby tak się tam schować? Oh my god.
To by było piękne. Schować się w tym. Robimy to. Dobra, robimy to. Oj, to nie! Naprawdę? Serio? No a więc to słuchajcie widzowie, no będziemy ten odcinek już pomału kończyli. Ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Pamiętajcie łapkę w górę oraz subika. <laughs> Dlaczego? To mogło być piękne. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcineczku. Na razie, cześć i czołem. Nie no, coraz dłuższe są te pożegnania. Trzymajcie się, cześć.